Cześć, dzisiaj odcinek teoretyczny dotyczący skrzyni biegów, a mianowicie co tam się może zużyć, jak to wszystko działa, na co zwrócić uwagę przy rozbiórce silnika, żeby nie rozbierać go zaraz ponownie. Ze skrzynią biegów jest tak, że każdy element musimy przepatrzeć na spokojnie, zwracając uwagę na najdrobniejsze szczegóły, bo czasami coś, co mogłoby się wydawać, że nam będzie działało, jest tak naprawdę, no ma delikatne ślady użytkowania, będzie powodowało, że w ogóle stracimy bieg, czy ten bieg właśnie będzie się wypinał. Także zaraz sobie tutaj zrobimy zbliżenie, pomówimy o wodzikach, trybach, yy, samych kłach zazębiających, yy, no i generalnie o całej skrzyni. Szykuje nam się kolejny fajny lobo projekcik, a mianowicie Seba, który często składa wasze silniki, robi zawieszenia tutaj u nas w warsztacie, e, robi projekcik z R M setką, także to jest wałeczek z tej skrzyni. On jest akurat po polerce, także troszkę, troszkę, że tak, dopiesz-, że tak powiem, dopieszczamy ten motocykl, no ale nieważne. To jest sam wałek skrzyni biegów. No i tutaj cudów nie ma. Nie ma zbyt wielu rzeczy, na które musimy zwracać szczególną uwagę, aczkolwiek jak zajrzymy do serwisówki, mamy podane wymiary miejsc, gdzie pracują tryby, powinny się one zawierać w tolerancjach. I na jedną rzecz to jest wałek zdawczy, na który zakładamy zębatkę samonapędową. I tutaj, szczególnie w przypadku motocykli, gdzie zębatka jest zapinana na pierścień Segera, powinniśmy zwrócić uwagę na stan samego wieloklinu. Tu jest całkiem w porządku, ale widać, że to jest wszystko ruszone. Widziałem przypadki właśnie chyba w R M-ach, że zębatka potrafiła się już obrócić na samym wałku. Wiadomo, wieloklin wycina się, zębatka obraca się. Szkoda było złożyć silnik po prostu i zaraz z powrotem go rozbierać, przez to, że no nie będziemy mieli po prostu napędu. W Kawasaki na przykład do chyba dwunastego czy trzynastego roku mieliśmy właśnie to rozwiązanie yy, z pierścieniem zabezpieczającym. Niby fajny temat, bierzemy szczypce, wypinamy to wszystko, ściągamy zębatkę, raz, dwa. Niestety kosztem tego właśnie, że zębatka cały czas pracuje na wałeczku, potrafi się tutaj wyrobić. Także obserwujemy, czy sam wieloklin jest wszędzie w porządku, mierzymy sobie wałek, sprawdzamy tak samo te rowki, gdzie zapinamy pierścienie. No jeśli chodzi o wałki, to tak naprawdę tyle.
Kolejna sprawa, wybierak, bęben zmiany biegów. On tak naprawdę składa się z dwóch elementów. To mamy wewnątrz silnika, to sobie od strony sprzęgła już, yy, mocujemy i tak. Zacznijmy tutaj od pamiętnika. Co tutaj się dzieje? On, jak widać, ma powycinane tutaj te rowki. To są prowadzenia do poszczególnych wodzików. Yy, ta skrzynia działa na trzech wodzikach. Niektóre yy, czterobiegowe na przykład chodzą na wodzikach dwóch. Jak to wygląda? Na co tutaj zwracamy uwagę? Patrzymy, czy nie ma żadnych wyszczerbień. To w zależności od marki. K T M ma na przykład ten bęben aluminiowy. On już się będzie zupełnie inaczej zużywał, bo on raczej nie będzie na tyle kruchy, żeby coś się oderwało, co się zdarza chyba w Hondach najczęściej, tylko po prostu widać, że wodziki będą wycinały sobie tutaj, tam gdzie pracują, szczególnie gdzie mamy jakieś załamania, gdzie się zapina bieg właśnie, potrafią się, potrafią się powycinać te rowki mocniej. Z tego co pamiętam, w serwisówce też jest informacja, szczelinomierzem tutaj wjeżdżamy, patrzymy sobie, czy pasowanie jest w porządku. Generalnie jest w ten sposób, jak tu są jakieś ślady zużycia, to ten bęben warto wymienić. Z K T M aluminiowy nie jest drogi, jeżeli, jeżeli on nie jest z aluminium, tylko jest stalowy, no to z reguły są jakieś już bardziej wykruszenia niż jako takie ślady zużycia. No. To jest motocykl z ósmego roku, tak naprawdę tutaj nic złego kompletnie się nie dzieje, nawet nie widać, żeby tutaj cokolwiek pracowało. Trzyma się to wszystko bardzo ładnie. Tutaj też tak naprawdę głównie y, temat w K T M Husqvarna. Tamten pamiętnik, yy, on się obracając zapina kolejne biegi, prawda? Tryby suwają się na wałkach i w zależności od tego, w jakim są położeniu, mamy zapięty yy, dany bieg. To przytrzymuje nam pamiętnik w dobrym położeniu, yy, jak pewnie kojarzycie. Yy, w karterze mamy roleczkę na takim ramieniu. Jak widać, tutaj mamy taki pin, żeby ten bęben się tutaj, to wszystko, żeby nam się ładnie zgrywało, bo przy przesunięciu wiadomo, że y, położenie danego biegu będzie, y, nie będzie blokowane poprawnie. Y, na co tu zwracamy uwagę? Tu w tych rowkach, jak ta ro-, rolka wjedzie nam w to miejsce, mamy zapiętą akurat tutaj jedyneczkę. Obrócimy kawałek, to jest akurat luz, jak widać on się tutaj znajduje pomiędzy, jest w jednym miejscu to podcięcie. Y, no i kolejne biegi, prawda? Y, stalowy element praktycznie dożywotni, no to się nie zużywa. Aluminiowy, tak jak mówiłem, K T M Husqvarna, yy, głównie, yy, bardzo często się niestety, yy, zużywają i wymaga ten element wymiany. Nie jest jakiś pieruńsko drogi, warto na to zwrócić uwagę, bo po prostu od samej rolki wycina się tutaj rowek. No widać to gołym okiem, yy, także to jest rzecz, na którą na pewno musimy zwrócić uwagę.
I idziemy dalej. I tutaj już przechodzimy do tych winowajców, że do trybów, a tak naprawdę samych kłów, które yy, no, w dziewięćdziesięciu procentach przypadków powiedzmy są odpowiedzialne za to, że bieg nam wypada, przeskakuje, po dodaniu gazu nam coś zgrzyta w skrzyni, nie mamy pełnego napędu, tylko słychać, yy, że coś przeskakuje. I co się tutaj dzieje? W momencie jak tryb nam dojedzie w tym miejscu, tryb przesuwny zapina kolejną zębatkę, bach i mamy wpięty bieg. Wszystko jest w porządku, dopóki to wszystko nam trzyma kąty i nie jest poobjeżdżane. I tutaj wcale to tak nie wygląda, że mamy wycięte do zera, że ten kąt tutaj nam ucieka. Tak naprawdę przy niektórych konstrukcjach te biegi się nie zapinają przede wszystkim do końca. To nie jest dociśnięte tak ten. One przy niektórych konstrukcjach się potrafią zapiąć w siedemdziesięciu procentach na przykład tylko. Yy, I w momencie, jeżeli tutaj nam troszeczkę wstaje, yy, ten kieł jest zaokrąglony, tak samo jest ruszone gniazdo jeszcze do tego, to tak naprawdę wiele nie trzeba, żeby ta skrzynia się nam wypięła. Jak widać tutaj nawet w ławach, to wszystko się fajnie trzyma, ale jak sobie weźmiemy, mamy taką skrzynię, która już jest uszkodzona, akurat ona jest zmontowana cała na wałku. O, i tutaj wszystko widać fajnie, bo akurat y, nie mamy samych gniazd, tylko kły są z dwóch stron. I zobaczcie, jak tu jesteśmy bliżej tego, to bieg nam przeskakuje. I stąd jest to zgrzytanie. Wpada kolejny i w kółko, w kółko, w kółko. Z reguły to jest powiązane z uszkodzeniem, z uszkodzeniem i przetarciem wodzika. Jakieś tego typu ryski, jak tutaj, to jest na pewno sygnał. Może się zdarzyć, że wodzik, że tak powiem, zostanie ryśnięty, jak bieg nam się raz nie wepnie i tak dalej, no bo on jest przytrzymywany tutaj w samym bębnie, a wtedy tutaj to ramię jego samo będzie się kosiło i wiadomo, że, yy, no, że powstanie tutaj jakaś rysa. Jeżeli bieg się wypina, wodziki są powycinane bardzo mocno. Jak to wygląda pomiar takiego wodzika w serwisówce? Mierzymy grubość, mierzymy szczelinomierzem, tak samo yy, jakby pasowanie jego w samym trybie, z którym on współpracuje. I w przypadku wodzika to jest tak naprawdę tyle. Co jeszcze się z nim może uszkodzić? Może on się oczywiście tutaj nam skrzywić. Także z reguły w przypadku awarii danego biegu wyskakuje nam trójka. Yy, tak jak widzieliście, za jeden bieg są odpowiedzialne dwa tryby. Jeden przesuwny, drugi ten, który się nam zapina i do tego wodzik. Jeżeli bieg już wyskakuje, no jeżeli to ma podziałać długo, nie ma być to naprawa na sztukę, wymienia się taki zestaw i wtedy o temacie zapominamy.
Wróćmy sobie jeszcze na chwilę do samych trybów. Jeśli chodzi właśnie o samo wypadanie biegu, czy tego typu rzeczy, no tutaj najważniejsze są kły. Wiem, że dużo ludzi patrzy tylko na, zębat, na, na zęby samego trybu i to też jest bardzo istotne, z tym, że uszkodzenie zębu no nie powoduje, że bieg będzie wypadał, ale jest bardzo niebezpieczne. Z jakiego powodu? Dajmy na to, weźmiemy sobie dwa tryby, które powiedzmy sobą współpracują, będą tu pasowały do siebie. Jeżeli mamy tutaj jeden ząb ułamany, wszystko jest w porządku, dopóki ząb nie jedzie, nie najdzie jeden na drugi. W przypadku, jeżeli coś takiego się stanie, wałkiem nam rozpiera, potrafią popękać kartery. O uszkodzeniu już samej zębatki nie mówię, bo to jest jakby mały problem, ona i tak już jest uszkodzona, także jeszcze ją bardziej dojedziemy, więc tak naprawdę każdy ząb sobie powinniśmy ładnie obejrzeć, zobaczyć, co się tam nie dzieje, czy tam się nic nie dzieje. Szczerze mówiąc, w nowszych konstrukcjach, gdzie motocykle są coraz lżejsze, uciekamy wszędzie z masy, te y, tryby są nacinane. Tutaj znowu chyba K T M Husqvarna najczęściej. Zdarza się po prostu, że potrafi się urwać sam ząb, czy cały tryb rozlecieć. Drobny mak, też były takie przypadki. Także też jak mamy tą skrzynię rozebraną, kontrolujemy stan z, y, każdej zębatki po kolei. Y, jedna istotna sprawa. Y, w przypadku jak rozpinamy skrzynię biegów, jak widać nie są to takie powiedzmy typowe segery, który, z którymi się możecie spotkać w całym silniku. Są nieco, nieco y, sztywniejsze, lepsze jakościowo. W przypadku jak rozpinamy skrzynię, naprawdę warto dorzucić te kilka złotych yy, i złożyć to na nowych pierścieniach zabezpieczających. Spotkałem się z takimi przypadkami, gdzie wszystko się w porządku niby zapinało i tak dalej, a niestety taki pierścień potrafił albo pękać, albo otworzył się, wysunął. Wtedy mamy koniec świata, yy, zaczynają nam współpracować tryby, które yy, w danym momencie nie powinny, nie powinny być zazębione, wycina zębatki do końca, potrafią się nawet posypać kartery, także co mamy zaoszczędzone wtedy powiedzmy kilkanaście czy kilkadziesiąt złotych, yy, a w plecy jesteśmy, nawet nie chcę myśleć ile. Także niby pierdółka, ale bardzo ważna, jeżeli tutaj nam się coś stanie, koszta są ogromne. Porozmawialiśmy sobie troszkę o skrzyni, teraz na pewno będzie Wam łatwiej znaleźć przyczynę yy, jakiejś awarii, yy, znaleźć przyczynę wypadającego, wypadającego biegu. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten odcinek. Jak widać, rozwijamy się, kanał się rozwija. Yy, mieliśmy tutaj sporo zbliżeń, dzięki którym nie dość, że to wszystko fajnie wygląda, to możemy Wam lepiej pokazać właśnie o co chodzi, szczególnie w przypadku zużycia części. My nagrywamy dalej, subujcie, lajkujcie, zachęcamy dalej do pozostawiania pomysłów w komentarzach na kolejne odcinki i widzimy się niebawem. Siema!
Tutaj, nie, mów, to jak to, to będziesz myśleć.